Zgłosiła się ostatnio do mnie młoda kobieta z problemem takim, że jej rodzina ją nie wspiera. Może tak być z różnych przyczyn. I choćbyśmy tutaj akurat oczekiwali, że członkowie rodziny, czy partnerzy, czy nasi przyjaciele będą tymi osobami, którzy nas będą wspierać najbardziej, to często właśnie bywa tak, że oni nas najmniej wspierają. Jednym z powodów, dlaczego tak się dzieje, jest to, że oni się po prostu o ciebie martwią, a że nikt ich nigdy wcześniej nie nauczył, jak to wyrażać, że oni się o ciebie martwią, no robią to w taki sposób, że negują twoje jakieś postępowania. Innym z powodów może być to, że oni ciebie nie rozumieją. I to też się często wiąże z powodem pierwszym, ze zmartwieniem. Jeżeli czegoś nie rozumieją, to się od razu martwią, że to nie wyjdzie ci na dobre. I jeżeli ciebie nie rozumieją w twoim, w twoich działaniach, w tym, co ty robisz, to tutaj najgorszym błędem, jaki możesz zrobić, to się z nimi jeszcze kłócić. Kłótnie tutaj tylko pogorszą sprawę. Oni będą mieli oczywiście mnóstwo argumentów na to, żeby przekonać się, że ich mniemanie, ich zdanie jest słuszne, a twoje zdanie jest złe. Więc jeżeli jest taka sytuacja, nie kłóć się z nimi, powiedz im na przykład tak, masz rację, ale ja czuję, że to jest ten moment, w którym teraz powinnam czy powinienem czegoś spróbować i wiem, że jeżeli tego nie zrobię, to będę kiedyś w życiu żałował. Możesz coś takiego powiedzieć. Trzecim powodem, dla którego twoja rodzina cię może nie wspierać, może być to, że ci na przykład zazdroszczą czegoś, czego sami nigdy w życiu nie dokonali. Czyli na przykład, jeżeli widzą, że osiągasz sukcesy, że ci się wiedzie w życiu, że sobie świetnie dajesz radę, mogą być na ciebie źli, mogą mówić za twoimi plecami, mogą cię obrażać, mogą cię wyśmiewać, mogą robić różne rzeczy, które ci się nie będą podobały i które będą ciebie raniły. I wtedy musisz mieć świadomość, że taka rodzina niestety jest już toksyczną rodziną. I tutaj musisz jasno ustalić swoje granice, tak żeby oni tych twoich granic nie przekraczali.